Jedziemy.
Yy, Cieszyn, ty już przestań się śmiać, tylko składaj życzenia.
Dzień kobiet, dzień kobiet.
<laughs> Nie każdy się dowie, że dzisiaj... Nie, bo ty prawa autorskie nas zakaza. Opowiadaj, Cieszyn.
Ja się bardzo cieszę, gdyż jestem cieszyński i cieszę się, że zbliża się ósmego marca, bo my was, drogie panie, uwielbiamy, kochamy i podziwiamy.
Tak. Jesteście tak piękne swoją tajemnicą, że aż tego piękna nie można posiąść, nie można go pojąć, zdobyć. Chcemy, ale nie umiemy, ale pragniemy i, i życzymy tego sobie i wam, żebyście pozwoliły nam.
Chcemy, chcemy odkrywać te tajemnice, słuchajcie, między innymi na naszym wspaniałym spektaklu e, e, w takich okolicznościach. Tak, siadajcie chłopaki, dziewczyny się zaprasza e, e, w odpowiedniej atmosferze, w dobrych, pięknego, e, cudnego Dnia Kobiet wam życzymy.
Tak.
I to nie tylko w Dzień Kobiet, ale przez cały rok.
Tak.
Spełnienia marzeń, dużo radości i żeby nikt tej radości i szczęścia wam nie sprzeniewierzył.
A prezent?
Zapraszamy na prezent urodzinowy.
Prezent urodzinowy!
Urodzinowy Teatr Capitol. Siki bonbon, siki bonbon.